Czy wiesz, że niektórzy starzeją się w spokoju ducha, podczas gdy inni kończą w goryczy, samotni i pełni żalu? Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że to kwestia szczęścia czy genów, ale wcale tak nie jest. Po 80 latach obserwacji ludzkiego starzenia się, mogę ci powiedzieć, że nieszczęście ma swoje schematy. Pewne typy starszych osób kończą uwięzione we własnej goryczy, powtarzając te same błędy, które powoli wysysają radość z ich ostatnich dekad życia. A prawda jest taka, że większość z nich nigdy nie zdaje sobie sprawy, jakim typem się stają, dopóki nie jest na to o wiele za późno. W tym nagraniu opowiem o 5 typach osób w podeszłym wieku, które wiodą nieszczęśliwe życie. Nie chodzi tu o pieniądze, zdrowie czy szczęście. Chodzi o nastawienie, zachowanie i ciche wybory, które kształtują każdy dzień po 60. Jeśli rozpoznajesz choć jeden z tych typów w sobie, to nie jest jeszcze za późno na zmianę. Widziałem osoby po 70, które odmieniły swoje życie, gdy uświadomiły sobie, w jaki typ się wpisały. Widziałem też innych, którzy kurczowo trzymali się swojej dumy, stając się z każdym rokiem coraz chłodniejsi i samotniejsi. Zatem, słuchając, żądaj sobie szczerze pytanie, którym z nich powoli się staje? Bo kiedy już to zobaczysz, naprawdę zobaczysz, możesz wybrać inną drogę. Zacznijmy od pierwszego. Numer 1. Narzekać. Spośród najbardziej nieszczęśliwych typów osób starszych, pierwszy to wieczny narzekacz. Spędzili tyle lat, skupiając się na tym, co jest nie tak, co jest niesprawiedliwe, czego brakuje, co boli, że stało się to całą ich osobowością. Budzą się, przeskanowując świat w poszukiwaniu nowych powodów do rozczarowania. Kiedy ich odwiedzasz, niemal czujesz ciężar w powietrzu. Każdy temat krąży wokół tego, jak to kiedyś było lepiej, albo jak to nikomu już nie zależy. Początkowo możesz im współczuć. Możesz nawet próbować ich pocieszyć. Ale wkrótce zdajesz sobie sprawę, że oni nie szukają rozwiązań. Oni chcą współczucia. Ich narzekanie to ich strefa komfortu. Żywią się uwagą, którą ono przynosi, nawet jeśli jest negatywna. Głęboko w środku boją się zmian, ponieważ narzekanie daje im poczucie kontroli w świecie, który ciągle idzie do przodu bez nich. Znałem kiedyś pana Stanisława, mającego 78 lat. Za każdym razem, gdy go widziałem, narzekał na rząd, na sąsiadów, na swoje dzieci, na zdrowie, na przeszłość. Nic nigdy nie wydawało się być w porządku. Z biegiem lat przyjaciele przestali dzwonić. Dzieci odwiedzały rzadziej. Nie dlatego, że im nie zależało, ale dlatego, że przebywanie w jego towarzystwie wysysało z nich energię. Kiedy pan Stanisław zmarł, niewiele osób przyszło na jego pogrzeb. Nie z braku szacunku, ale dlatego, że szczerze mówiąc, większość z nich pożegnała się z nim emocjonalnie już wiele lat wcześniej. Tragedia narzekacza polega na tym, że jego nieszczęście staje się samospełniającą się przepowiednią.
Im więcej narzeka, tym bardziej jest samotny, a im bardziej jest samotny, tym więcej narzeka. Jeśli rozpoznajesz siebie tutaj, choćby w niewielkim stopniu, zatrzymaj się i zrób rachunek sumienia. Zapytaj, czy mówię więcej o tym, co złe, niż o tym, co dobre? Nigdy nie jest za późno, aby zmienić swoje nastawienie. Zacznij od wyrażania wdzięczności, nawet za drobiazgi. Światło słoneczne, śmiech wnuka, ciepły posiłek. Wdzięczność nie usuwa bólu, ale odbudowuje twoje połączenie z samym życiem. Ponieważ prawda jest taka, że to nieszczęście nie wynika z tego, co nam się przydarza. Ono bierze się z historii, którą wciąż sobie o tym opowiadamy. Zmień tę historię, a zmienisz cały swój świat. Numer 2. Kontroler. Drugim typem osoby starszej, która kończy, wiodąc nieszczęśliwe życie, jest kontroler. Ten, kto nie potrafi odpuścić tego, jak rzeczy powinny być. Ci ludzie spędzili sporą część życia, zarządzając, organizując i dowodząc. A kiedy przejście na emeryturę lub starość odbiera im tę władzę, ogarnia ich panika. Zaczynają próbować kontrolować to, co zostało. Swoje dzieci, wnuki, nawet najdrobniejsze szczegóły codziennego życia. Dzwonią do syna 3 razy dziennie, by przypomnieć mu, jak wychowywać dzieci. Krytykują synową za to, jak gotuje lub jak mówi. Poprawiają nawet opowieści znajomych, tylko po to, by poczuć się lepsi. Ale pod tym zachowaniem kryje się strach. Strach przed staniem się nieistotnym. Strach, że życie toczy się dalej bez nich. Znałem panią Zofię, mającą 82 lata. Miała troje dzieci, wszystkie odniosły sukces na swój sposób. Ale nie potrafiła powstrzymać się od mikrozarządzania ich życiem. Mówiła najstarszemu, jak wydawać pieniądze, córce, co ma nosić, a najmłodszemu, gdzie mieszkać. Za każdym razem mówiła, że to dlatego, że się troszczy, ale prawda była taka, że jej troska miała swoje warunki. Z biegiem czasu dzieci przestały dzielić się z nią swoim życiem. Nie chciały być strofowane za każdym razem, gdy dzwoniły. Kontroler wierzy, że miłość oznacza kształtowanie ludzi według własnego uznania. Ale prawdziwa miłość w starszym wieku oznacza pozwolenie innym na swobodne życie, nawet jeśli potykają się na drodze. To uświadomienie sobie, że twoja wartość nie jest związana z tym, ile masz kontroli, ale ile pokoju możesz dać. Jeśli zbyt często przyłapujesz się na poprawianiu innych, zatrzymaj się i zapytaj, czy pomagam, czy trzymam się kurczowo? W momencie, gdy przestaniesz próbować zarządzać wszystkimi, poczujesz coś, czego nie czułeś od lat. Ulgę? Ponieważ spokoju nie znajduje się w kontroli. Znajduje się go w zaufaniu.
Zaufaniu, że już wystarczająco wychowałeś, nauczyłeś i pokochałeś. A teraz nadszedł czas, by pozwolić życiu płynąć własnym torem. Jeśli nadal oglądasz to nagranie i uważasz te spostrzeżenia za cenne, proszę, skomentuj poniżej, wpisując słowo 2, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych nagrań. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych treści, aby Cię informować i inspirować. Teraz idźmy dalej. Numer 3. Izolator. Inny rodzaj nieszczęścia w starszym wieku wynika z izolacji. Nie tego rodzaju, który zdarza się przypadkiem, ale tego, który cicho budujemy sami dla siebie. To osoby, które powoli wycofują się z kontaktu z innymi, wmawiając sobie, że dobrze sobie radzą w samotności, choć w głębi duszy tak nie jest. Przestają odwiedzać przyjaciół. Przestają odbierać telefon. Wmawiają sobie, że ludzie są zbyt zajęci albo że nikt już ich nie rozumie. Ale prawda jest taka, że zbudowali tak wysokie mury emocjonalne, że nawet miłość nie jest w stanie się przez nie przedostać. Poznałem kiedyś pana Stanisława, 81-letniego mężczyznę, który był duszą każdego towarzystwa. W młodszych latach organizował grill, pomagał sąsiadom w remoncie dachów i był pierwszy do pomocy, gdy ktoś potrzebował wsparcia. Ale kiedy odeszła jego żona, coś się w nim zamknęło. Przestał wychodzić z domu. Kiedy dzwoniły dzieci, mówił: wszystko w porządku. Nie martwcie się o mnie. Jednak każdej nocy siedział w swoim fotelu, wpatrując się w zegar i mając nadzieję, że ktoś znowu zadzwoni. Samotność to nie tylko emocja. To powolna trucizna. Badania wykazały, że może osłabiać układ odpornościowy, uszkadzać serce i przyspieszać spadek funkcji poznawczych. Lecz poza nauką zabija coś o wiele głębszego. Wolę do dalszego życia z sensem. Ludzie są stworzeni do nawiązywania więzi, szczególnie gdy się starzejemy. Jeśli zacząłeś wybierać ciszę zamiast rozmowy lub dystans zamiast ciepła, pamiętaj o tym. Utrzymywanie więzi nie oznacza bycia otoczonym ludźmi przez cały czas. Oznacza posiadanie otwartego serca. Dołącz do jakiegoś klubu, idź do kościoła, zadzwoń do starego przyjaciela, porozmawiaj z sąsiadem z naprzeciwka. Nawet krótka pogawędka może być iskrą, która na nowo rozpali ciepło życia. Bo choć świat się zmienia, jedna prawda pozostaje niezmienna. Nikt nie staje się szczęśliwy w samotności. Wszyscy potrzebujemy kogoś, z kim można się pośmiać, powspominać, kto przypomni nam, że wciąż jesteśmy ważni. To nie słabość. To człowieczeństwo. Numer 4. Zgorzkniały porównywacz. Niewiele rzeczy tak zżera duszę starszej osoby jak porównywanie.
Ten rodzaj udręki jest cichy, lecz nieustępliwy. Są to ludzie, którzy nieustannie mierzą swoje życie miarą innych, porównując pieniądze, zdrowie, sukces, a nawet zachowanie swoich dzieci. Siedzą na spotkaniach rodzinnych i myślą, dlaczego jego życie jest o wiele łatwiejsze niż moje? Albo ona ma tyle szczęścia, że jej dzieci częściej ją odwiedzają. Zaczyna się niewinnie, ale z czasem ta gorycz zamienia się w truciznę, która przesiąka każdą rozmowę, każdy uśmiech, każdą myśl. Pamiętam starego sąsiada, pana Jerzego, mającego około 83 lat. W głowie prowadził sobie listę tych, którym wiodło się lepiej niż jemu. Kiedy jego przyjaciel kupił nowy samochód, narzekał. Kiedy wnuki innego przyjaciela skończyły studia, potrząsał głową i mówił, pewnie miło. Jego dom był wypełniony zdjęciami z przeszłości, ale prawie żadnym z teraźniejszości. Bo w jego mniemaniu teraźniejszość ciągle udowadniała, jak wiele stracił. Nigdy nie zdał sobie sprawy, że zazdrość nie tylko sprawia, że czujesz urazę do innych, ale także okrada cię z radości z własnego życia. Kiedy spędzasz swoje ostatnie dziesięciolecia, patrząc na boki zamiast przed siebie, każde błogosławieństwo wydaje się mniejsze, niż jest w rzeczywistości. Przestajesz doceniać komfort swojego domu, miłość swojego współmałżonka, czy też fakt, że nadal możesz wyjść na zewnątrz i poczuć poranne słońce. Jeśli przyłapiesz się na myśleniu, życzyłbym sobie mieć to, co oni, zatrzymaj się i przypomnij sobie, że ktoś tam na zewnątrz życzyłby sobie mieć twoje życie, twój oddech, twoją szansę, by pogodzić się ze swoją historią. Istnieje stare powiedzenie, które do mnie przylgnęło, porównywanie jest złodziejem radości. Ale dodałbym, że jest także złodziejem godności. Nie można starzeć się z godnością, mierząc swoją wartość w cudzym lustrze. Zaczynasz tracić siebie, jedno porównanie po drugim. Najszczęśliwsi starsi ludzie, jakich spotkałem, mają jedną wspólną cechę: przestali prowadzić rachunek. Szczerze cieszą się sukcesami innych. Nie muszą już wygrywać, ponieważ zdali sobie sprawę, że spokój jest jedyną prawdziwą nagrodą, jaka pozostała. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, skomentuj cyfrą E4 poniżej, żeby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam zasubskrybować i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych filmów. Wasze wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych treści, które informują i inspirują. Teraz idźmy dalej. Numer 5. Rozgoryczony pamiętliwiec. Ostatni i być może najbardziej bolesny rodzaj nieszczęśliwego starszego człowieka to ten, który żyje przeszłością, ale nie z nostalgią, lecz z urazą. Są to ludzie, którzy odgrywają stare rany jak zdarta płyta, zdrady, porażki, słowa, których nie mogą wybaczyć, ludzi, których nie potrafią puścić wolno. Czepiają się starego bólu, jakby to był dowód, że życie ich skrzywdziło. Ale tak naprawdę to właśnie ten ból ich więzi. Miałem kiedyś okazję poznać pana Karola, który miał już dobrze po 70.
Siedział w kawiarni niedaleko parku, rozmawiając o tym samym wydarzeniu sprzed 40 lat, jak oszukał go wspólnik biznesowy, jak rozpadło się jego małżeństwo, jak powinien był mieć lepsze życie. Znał każdy szczegół tych historii, ale nic z tego, co wydarzyło się wczoraj. Gorycz pochłonęła przestrzeń, gdzie kiedyś mieszkała nadzieja. Widzisz, gdy uraza staje się twoim towarzyszem, wysysa twoją zdolność do kochania. Zaczynasz wierzyć, że nikt nie zasługuje na twoją życzliwość. Stajesz się podejrzliwy wobec radości. Przestajesz ufać, że dobre rzeczy mogą się jeszcze wydarzyć. I w końcu karcisz się za grzechy, których nawet nie popełniłeś, odmawiając sobie uzdrowienia. Ludzkie serce, nawet w wieku 80 lat, jest zdolne do przebaczenia. Ale przebaczenie nie polega na zwalnianiu innych odpowiedzialności. Chodzi o to, by uwolnić siebie. Chodzi o powiedzenie, nie pozwolę, by ta historia dłużej określała to, co czuję. Bo dopóki trzymasz się urazy, nosisz ze sobą ducha, który nigdy nie pozwoli ci zaznać spokoju. Jeśli chcesz przeżyć swoje ostatnie lata w spokoju, nie oglądaj się za siebie ze złością. Oglądaj się z wyrozumiałością. Każda blizna, którą nosisz, jest lekcją, a nie wyrokiem dożywotnim. Nie musisz udawać, że te rany się nie wydarzyły, ale też nie musisz pozwalać im decydować o tym, kim jesteś. Starość nie ma być muzeum żalów. Ma być ogrodem, gdzie wyrywa się chwasty goryczy, a w ich miejscu może rosnąć nowa wdzięczność. Bo prawda jest taka, że spokój nie bierze się z zapominania o tym, co cię zraniło. Bierze się ze świadomości, że to przetrwałeś i nadal tu jesteś. Refleksje końcowe. Ostatecznie, to nie starzenie się sprawia, że życie staje się nieszczęśliwe. To, jak się starzejemy, sprawia, że takie jest. Narzekacz, kontrolujący, samotnik, zgorzkniały porównywacz, rozgoryczony pamiętliwiec. Pamiętaj, każdy z nich stracił z oczu jedną prostą prawdę. Spokój to wybór, a nie stan. Można mieć ból, stratę, zmarszczki i siwe włosy, a mimo to żyć pięknie. Albo mieć wygodę i bogactwo, a mimo to odczuwać pustkę. Różnica tkwi w tym, co każdego dnia pielęgnujesz w swoim sercu. Jeśli pielęgnujesz sobie urazę, starzejesz się zgorzkniale. Ale jeśli pielęgnujesz wdzięczność, życzliwość i ciekawość, starzejesz się z wdziękiem. Widziałam i jednych, i drugich seniorów. Tych, którzy potrafią rozjaśnić każde pomieszczenie samym swoim wejściem, i tych, którzy wysysają z otoczenia całą radość. Jedyną różnicą było nastawienie. Najszczęśliwsi ludzie w podeszłym wieku to nie ci, którzy uniknęli zmagań.
To ci, którzy się z tym pogodzili. Pytam więc, którym z nich chcesz zostać? Tym, który kurczowo trzyma się starych krzywd, czy tym, który wciąż się uczy, wybacza i żyje pełnią życia? Nie możesz zmienić tego, jak długo żyjesz, ale absolutnie możesz zmienić to, jak żyjesz od teraz. Dziękujemy, że byliście z nami dzisiaj. Chcielibyśmy usłyszeć od Was. Zostawcie komentarz poniżej i napiszcie, czego nauczyliście się dzisiaj i jak zamierzacie to zastosować w swoim życiu. Wasze myśli są dla nas ważne, więc nie wahajcie się nimi podzielić. Czytając wasze komentarze, czerpiemy ogromną motywację i inspirację. Jeśli spodobał Wam się ten film i uznaliście go za wartościowy, prosimy o polubienie, subskrypcję i udostępnienie. Wasze wsparcie pomaga nam nadal tworzyć wartościowe treści, które Was informują i inspirują. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.